Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jako że już niedługo kończymy pierwszy sezon na naszym kanale, stwierdziłem, że nie możemy zapomnieć o najmłodszych. I dzisiaj zrobimy utwór specjalnie dla najmłodszych, piosenka Jadą, jadą misie. Do utworu potrzebujemy trzy akordziki. D duże, A duże i G duże. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to połówka bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry i na końcu będziemy mieli tylko akcenty takie, gdzie będziemy uderzać po jednym uderzeniu. I zaczynamy. D, raz, A, dwa razy i D. I powtarzamy D, A, A i D. G, D, A i D, G, D, A i po jednym D, A, D. Jadą, jadą misie, la, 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 śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Pojechały do lasu, narobiły hałasu, pojechały do boru, narobiły rumoru. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodoba. Na razie!